Robienie ogrodzenia wymaga tyle poświęceń, tyle ciężkiej pracy. Na przykład trzeba przywieźć piach ze żwirem do betonu. Wiecie, podział ról jest. Ja przywożę, dziewczyny muszą wyładować. <laughs> I całkiem dobrze sobie radzą. No dobra, trochę im pomogłem. 3/4 ja wyładowałem. Ale niech się cieszą, że to niby one zrobiły całość. <laughs> Dobra. Koszulę zakładam, idę studnię otwierać, bo będziemy kopać dzisiaj studnię. Jest akcja. Jest akcja.
Nie ma tu zgnilizny, nie sfermentuje.
<laughs> Agata się bawi w grotołaza, słuchajcie.
O, panie! Ja tutaj nie stanę na tym.
To może jakąś deskę jednak.
Staniesz, staniesz, spokojnie.
No Adam!
Trochę się za...
O kurde, w życiu.
Czyli czy potrzebujesz deski jakiejś?
Nie ma opcji, że ja na to stanę.
Bo cię wciągnie pewnie.
Tak.
Ale jazda.
Dobra, to co pomyślmy, jaką deskę?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pomocy, ratunku!
Co, kto?
Wrzucili mnie tu do kamieniołomów!
Do glinołomów. I co, dokopujesz się?
Do czego ja mam się kurde dokopać?
Do dna. Albo do złota, jak wolisz.
A gdzie tu jest dno?
<laughs> To jest bezdenne. Dawaj.
Ta deska jest nie do odzyskania.
Mówisz, że nie musiała tam zostać?
No raczej.
Taka robota. Dobrze się tam mieścisz.
No i zobaczcie. Kopaliśmy, znaczy kopaliśmy to duże słowo, Agatka kopała. Myśmy tylko z Kasią pomagali. I proszę bardzo, tam się dno nam wyrównało. Halo! Halo, halo! Przede wszystkim tak, kręgi się opuściły w stosunku do gruntu i przede wszystkim się trochę bardziej wypoziomowały, bo studzienka była skośna. A teraz proszę bardzo, osiadła z jednej strony bardziej, całościowo też osiadła, bo jak zaczynaliśmy, to krąg dotykał pokrywy, a teraz jest spora dziura pomiędzy nimi. I teraz co mamy, Agatko, dalej?
Mamy
<laughs>
kamienie różnej granulacji.
Mamy tak jest, mamy żwir różnej granulacji
Żwir to jest źle powiedziane.
To jest żwir. To jest żwir 2 do 6 mm, a to jest żwir 8 do 16 czy 8 do 20, jakoś tak. Więc mamy trzy takie wiaderka każdego. Tylko rozsypane do innych pojemników. Damy na spód ten, żeby nam ta glina nie wyłaziła spod spodu, a na wierzch ten, żeby można było spokojnie zanurzyć pompę, oprzeć o dno.
I to jest bałagan Adama.
I to jest mój bałagan, gałęzi jakieś przywijane do czegoś tam. Nieważne. Ważne, że jest żwir. Kosztował mnie ta ilość całe 20 zł.
Boże.
Jest to w granicach około 210 kg. Tu jest mniej więcej.
Jest.
Także 5 wiaderek, 210 kg. Niezła waga. Dobra, i teraz sypiemy równiutko na dno. Część pojemników pustych to oznacza, że drobny żwir jest już na dnie.
Już woda się przesącza. Widać jak...
Proszę bardzo. Na razie sucho, ale czysto przynajmniej. Mamy nadzieję, że nie będzie już takiej mułowatej tej wody dzięki tej warstwie filtrującej ze żwiru. Dobra, teraz grubszy. To Katarzyna wrzuci samo, to jest tylko 105 kg.
Klatę. Biorę 200.
Widać, taka klata, to wszystko jest.
Jak kładę się na brzuchu na ziemi, to biorę 200.
Ona jest lekko psychiczna, nie słuchajcie jej. No, ze wsi pochodzi, na wieś wróci. Dziewczyny pakują. Tak to wygląda z tej strony. Co sądzicie o tym pakowaniu? No a w środku, tak już na poważnie, to mamy tak. Połowę wysypałem grubszym żwirem, a to reszta to jest ten tamten, co był.
Dobra, już.
Także jak widać, jest różnica. Myślę, że będzie to dobry filtr dla tej wody, która się będzie wydostawać spod spodu, więc sypiemy dalej.
Adam. Ten kręg to tak leży, wiesz jak.
Tada! Dzięki.
Widzicie to samo co ja? Kto tam kurna jedzie z tyłu? <laughs> Jadą sobie dziewczyny na przyczepie. Tak się po wsi jeździ. <laughs> Jedziemy wywalić piach aż tam w róg. Nie wiem, jak tam wjedziemy, ale spróbujemy. A za chwilę zobaczycie jeden z największych przeskoków czasowych w historii. Tada! <laughs> Słuchajcie, zima jest. Przed chwilą oglądaliście fragment, który był kręcony w okolicach sierpnia. A teraz mamy luty. Pierwszy tydzień lutego. I taki przeskok jest, bo zauważyłem, że po prostu do tego filmu sprzed chwili, gdzie kopaliśmy tą studzienkę, prostowaliśmy ją, nie nagrałem końcówki. <laughs> Więc kręcę tę końcówkę dzisiaj, kiedy ten film będzie pewnie publikowany, albo najdalej jutro będzie publikowany. I chyba tylko większy przeskok będzie w filmie o winobraniu, który też niedługo planuję, o winie, które robiliśmy tutaj na wsi. A większy przeskok, bo tam będzie dograny materiał z całej produkcji tego wina, z całego przetwarzania, który trwał rok czasu, więc tam rzeczywiście jeszcze, jeszcze więcej tego <laughs> przeskoku będzie. Ale dobra, podsumowujmy i zakończmy. Mieliśmy studzienkę, która troszeczkę za bardzo nam wystawała. To znaczy przyjechał krąg, który nie przewidywaliśmy, że będzie 10 cm wyższy niż planowaliśmy, dlatego musieliśmy tę studzienkę opuścić. Opuścić, jednocześnie wyprostować, bo w czasie procesu wkładania ona się trochę przekrzywiła. Jaki tego efekt? Już pokazuję. Proszę bardzo, oto nasza studzienka. Resztka żwiru, który wtedy ostatnio przed chwilą <laughs> na tamtym filmie wrzucałem do środka, to jest to. To jest to, tylko już żwir jest obmyty wielokrotnie przez deszcz. Ale ponieważ ta ziemia oczywiście dookoła studzienki też zaczęła osiadać delikatnie, no to te miejsca, gdzie najbardziej osiadła, zaczęliśmy podsypywać polnymi kamieniami, które tutaj znajdujemy w ogrodzie, w czasie jakiegoś tam u sąsiadów po orce. Oni usuwają to wszystko z pola, to my te kamyczki przynosimy i zbieramy. Także tutaj całość prawdopodobnie niedługo będzie wyłożona takimi większymi kamieniami i one sobie będą. Ale co się okazało? Skos znowu się zrobił sam. <laughs> O, studzienka nie jest idealnie prosto. Jest delikatnie prawą stroną schodzi w dół.
Nie wiem, dlaczego tak się stało. Było bardziej prosto, jak żeśmy to zrobili, ale widać, że jeszcze ona się tam gdzieś tam przesuwa, gdzieś coś się z nią dzieje. Natomiast rzeczywiście była dużo nad poziomem gruntu, to znaczy cała pokrywa była nad poziomem gruntu i rzeczywiście jedyne, co mogło być, to to, że woda by wpływała pod pokrywą do środka, a teraz już jest całość łącznie z pokrywą i włazem jest poniżej gruntu. I tutaj mieliśmy powódź, jak pamiętacie kiedyś. Tu była powódź, oczywiście teraz jest troszeczkę dołożone ziemi, minimalnie, ale była tutaj w tym miejscu dokładnie powódź. To wszystko było zalane, skrzynie miały do połowy pierwszej dechy, stały całe w wodzie. To na szczęście już się nie zdarza, chociaż nie wiem, co będzie na wiosnę. Ale gdyby się zdarzyło, to całość wody spłynie tutaj do studzienki. Wtedy ten film w ogóle o powodzi możecie zobaczyć tutaj. I wtedy była taka historia, że ponieważ tutaj było mniej więcej najniższe miejsce, to tutaj wykopałem dół, zatopiłem wiaderko, w nim pompę, cała woda spływała stąd do tego wiaderka i mogłem przepompować na łąkę, gdzie nie przeszkadzało nikomu, że tam woda przez parę dni stała. No tutaj skrzynie jak stały w tym, no to gorzej. Szpinak musimy sprzątnąć. Natomiast teraz będzie to dużo prostsza procedura. Gdy nas tylko zaleje, podnosimy właz, wkładamy pompę, wypompowujemy gdzieś tam na wyższy obszar dalej, gdzie woda będzie miała szansę wsiąknąć. I tyle. Tak to jest zrobione tym razem. A ponieważ mamy już ogrodzenie dookoła naszej działki, tak jak widzicie, to prawdopodobnie pompa będzie tu zamontowana wraz z wężem wychodzącym na stałe. Od wiosny oczywiście, bo na zimę nie będziemy tej pompy trzymać, ale od wczesnej wiosny już będzie na stałe, więc tylko wystarczy włączyć wtyczkę do gniazdka i automatycznie wypompować to, jeżeli tutaj ta woda nam najdzie w to najniższe miejsce. Także tak to mniej więcej wygląda. Hej! Co wy tam kopiecie znowu, łobuziaki? Nie wolno kopać. To tyle. To jeden film wam pokazałem, natomiast zobaczcie sobie jeszcze drugi film. Drugi film, czyli film, gdzie pokazywaliśmy wam, tutaj jest link do tego filmu, karta. Pokazywaliśmy wam na filmie, jak to poletko wyłożyliśmy czarną folią po to, żeby pozbyć się właśnie tego chwastu, perzu i tak dalej. Zauważcie, że zdjęliśmy to jesienią. Cała jesień, cała zima, dalej nic tu nie rośnie. Posadziliśmy maliny, maliny są wyściółkowane skoszoną trawą, ale tutaj, proszę bardzo, dalej na tym pasie nic nie rośnie. Także strasznie polecam Wam tę metodę. Zamiast przekopywania, zamiast orania, to wystarczy położyć czarną folię. Druga opcja, alternatywa to oczywiście ułożyć kartony, a je przykryć na przykład kompostem. W kompoście można bezpośrednio sadzić. O, czysta ziemia z kretowisk też będziemy zbierać i wykorzystywać.
Można ułożyć kartony na to kompost. To jest taka metoda, że później kartonów już nie ruszamy, one się rozłożą i będą wykorzystywane przez dżdżownice jako materiał z celulozą, której dżdżownice potrzebują do rozmnażania. Także można tą metodą, chociaż folia moim zdaniem jest troszeczkę skuteczniejsza. To tyle. Dobra. Mam nadzieję, że film się Wam podobał. To był taki wrzucony film, bo po prostu wrzucamy, co tam jeszcze gdzieś nam umknęło naszej pamięci. Jest dzisiaj -5. Ogród zimowy. Wczoraj śnieg się roztopił, bo było wszystko na plusie, ale było biało do tej pory, co też możecie zobaczyć w ostatnim filmie, gdzie był spacer po ogrodzie zimą. I moi drodzy, dzisiaj już sadzimy sadzonki, znaczy <laughs> sadzimy sadzonki, duże słowo. Się wysiewamy nasiona oczywiście i film z wysiewania nasion zobaczycie na bieżąco, nie będzie żadnego opóźnienia, więc film z nasion będzie w ten weekend, myślę, już będzie opublikowany i będzie również film Jest Sprawa 2, też będzie opublikowany. I oczywiście zapraszam Was w tym spacerze po ogrodzie, który przed chwilą kartę mieliście, w tym spacerze po ogrodzie zimą. Była również możliwość zadawania nam pytań do drugiego Q&A, więc koniecznie, koniecznie spróbujcie jeszcze tam nam zadać pytanie, kto jeszcze ma ochotę nam zadać pytanie, ponieważ będziemy ten Q&A nagrywać, myślę, już po weekendzie, także do 7 lutego jak najbardziej można zadawać pytania. Co ja widzę? Moi drodzy, nie wiem, co nam rośnie. Czy czosnek, czy cebula. Trudno to teraz stwierdzić. Ale no proszę, zaraz mi tutaj... Proszę nie wchodzić do skrzyni, absolutnie. Coś tam wyrasta powoli. Coś tam wyrasta, jestem ciekawy co. A swoją drogą zerknę, bo mieliśmy posadzone zimowe czosnki i cebulę, więc też zerknę, czy coś przypadkiem już nie kiełkuje, chociaż wątpię, bo były duże mrozy. W tych skrzyniach było coś posadzone, ale tu jeszcze absolutnie niczego chyba nie ma. Za wcześnie trochę. Chociaż może coś tam gdzieś tam. Dobra, idziemy, bo psy wariują. Pozdrawiam Was serdecznie, czekam na Wasze komentarze, subskrybujcie kanał i do zobaczenia. Cześć, pa!